Düsseldorf, dzisiaj drugi styczeń dwa tysiące dwunastego. Takie lekkie oberwanie chmury było, bo, ee, bo masakra była na drodze. Jechaliśmy tak sześćdziesiąt na godzinę i po prostu G było widać. Nacieraczki na maksa zasuwały. I tylko najgorzej, jak ktoś po prostu nacisnął na hamulec, to nagle się czerwone na szybie robiło. I gówno było widać, czy ty jedziesz po środku, prawym czy lewym pasem. Tak mniej więcej tylko człowiek się trzymał tego, co cię przed tobą jechał. No, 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 tak nie, nie fajnie, nie fajnie ogólnie. Nie wiem, ile wy z tego widzicie. Teraz już jest nieźle, bo teraz raczej jest taka tylko chmurka na szybie z tych, co jadą przed tobą. Dobra, dobra, kończymy imprezkę. Jeszcze może z Antwerpii się odezwę dzisiaj, a jak nie, to będzie jeszcze całe trzy tygodnie dwa tysiące dwunastego roku. Tam coś z tyłu leci. Trzeba będzie zjechać. Jest jazz, jest jazz! Czuję moc! <laughs> Gradem wali. Nie wiem, czy wy widzicie, czy nie. Niemcy. Frankfurt nad Menem. Takie rejony, powiedzmy, Frankfurt nad Menem. Ale mam załadowane, więc mam to w dupie. Nie czuć. Wczoraj mnie rzuciło na... <laughs> Fajnie to wyglądało. <laughs> Michów Wasnik mijaliśmy, to też Polacy jeżdżą tam sporo i... Migacz w lewo. Migacz w lewo daje po to, że jak jest taka e, pogoda właśnie, to za sobą, za ciężarówką jest po prostu struga deszczu i tam mało, mało co widać. A ten migacz zawsze, że daje informację, że coś tam wyprzedza, nie wyprzedza.
Teraz małe idą fale spod kół, ale... Dzisiaj z R D R-em jeździmy. Czyli nie kontener, tylko beczka. Po Niemczech przeważnie. Ona tak, A B S-u nie ma, E S P nie ma, nic nie ma i tu jeszcze się na tym A D R wozi. To jest w ogóle unreal dla mnie. Ale wożą. Eee, co jeszcze? Dlatego jest tu zaklejony ten prawy bok w tym miejscu taśmą, bo tu non stop bije na żółto, brak A B S-u, brak A B S-u. O, śnieg leży na poboczach, nieźle. Jazz po prostu, a będziemy na pusto wracać tą samą drogą e, po rozładunku. Tak więc y, uroczo. Mamy wprawdzie łańcuchy w zapasie, bo na Niemczech trzeba mieć niby. No ale jakoś nie chciałbym mi się ich zakładać i używać. Nie może się zdecydować. O, dzięki, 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 naprawdę. No bardzo fajny jesteś, bardzo. <laughs> Co za typ jeden, no.
Wierzyć, że się uda, ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda. Choć mam wiele pytań, nie będę wróżyć z kart. Info zodiakalne to mało śmieszny żart. Kiedy patrzę w górę, nieważny układ gwiazd, bo tam trochę wyżej jest najpiękniejsze z miast, a w nim ten, co przyszłość zna. Wierzyć, że się uda, wiara czyni cuda.
Wierzę, ci się uda. Wiara czyni cuda.
Niemcy mają taką zasadę, albo takie, nie wiem, skazę w cudzysłowie. Jak się zmieniają warunki pogodowe, to im zaraz się włącza tryb awaryjny. Czyli obojętnie co, deszcz, śnieg, nie wiadomo co, po prostu jest zmiana pogody, oni pedał ten nogę z gazu i zaczynają korki robić. To jest dobre i niedobre, no, ale też świadczy o tym, o tym jak jeżdżą, no. Co to za kierowcy są w ten sposób, o. Ale też nie myślcie sobie, że jak jadę tą ciężarówką, to te kolejny z wodą i tak dalej, to, to nic nie robi, bo to się czuje na kierownicy. Im głębsza, tym mocniej, nie? Tylko że jeżeli on jest doładowany, to po prostu jest spora pewność, że go nie szarpnie, nie pójdzie bokiem. Albo nie wiem, no ten aquaplaning się nie zrobi, że po prostu auto będzie szło swoim torem jazdy. A jeżeli jest pusty albo osobówką, no to jest, jest szansa, że po prostu się straci panowanie nad autem. No. Więc to też nie jest takie chojrakowanie, że jak mam załadowane, to mam wszystkich w nosie, tylko trzeba też mieć nad tym kontrolę po prostu. Zresztą jak w każdym momencie trzeba myśleć za kierownicą. Nie ma czegoś takiego, że się wsiądzie i jedzie i zapomina o Bożym świecie. No się chyba śmieję, chyba że w Australii, jak tam wsiądziesz ten zestaw, <clears throat> no ci powiedzą, jedź prosto i za trzy dni skręć w prawo. No to faktycznie można powiedzieć, że można wyłączyć chwilowo myślenie, ale, ale nie, nie, nie w rzeczywistości europejskiej. Wiem, mobile. Startujemy ze stacji. Nabraliśmy sobie trochę e, wody na weekend. No i lecimy. Rozpędzanie bez sprzęgła. Trzeba wybić bieg, popuścić obroty i wbić następny. A jak mówiłem zresztą, połówek niestety tu się nie da zrobić tak, jakby się chciało. A też pokażę, jak się włącza do ruchu, na przykład na Belgii. Przeważnie uciekają miśki małe.
I am the passenger, and I ride and I ride. I ride through the city backsides. I see the stars come out in the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight. I am the passenger. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. Singing la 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 la. Get into the car. We'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. The stars made for us tonight.